Jak co roku 1 listopada wyruszymy na groby bliskich. Policjanci będą czuwać nad naszym bezpieczeństwem. Akcja Znicz rozpoczęła się w piątek 28 października i potrwa do środy 2 listopada. Głównym celem działań policyjnych jest zachowanie bezpieczeństwa i porządku przy cmentarzach, a także przy głównych ciągach komunikacyjnych.
Przez te kilka dni mobilizujemy maksymalną możliwą liczbę policjantów ruchu drogowego, ale nie tylko, też z innych pionów będą nam funkcjonariusze pomagać, aby zapewnić bezpieczeństwo wszystkim podróżującym, jadącym w rejon cmentarzy, odwiedzającym groby najbliższych.
Organizacja ruchu będzie wyglądała podobnie jak w latach ubiegłych.
Te dwa cmentarze na ulicy Cmentarnej, na ich wysokości będzie wprowadzony ruch jednokierunkowy, czyli cmentarz tak zwany stary na ulicy Cmentarnej, ruch jednokierunkowy od skrzyżowania z ulicą Świętosława do Karłowicza i przy tak zwanym nowym cmentarzu na Cmentarnej od Tuwima aż mniej więcej do zakończenia ogrodzenia cmentarza Żołnierzy Radzieckich. Tam będzie ruch również jednokierunkowy. Będzie można tą ulicą się poruszać od centrum Dębicy w kierunku ulicy Drogowców. Będą wyznaczone parkingi przy starym cmentarzu po lewej stronie skośnie, żeby ułatwić parkowanie, żeby też jak najwięcej pojazdów się zmieściło, a przy nowym cmentarzu po prawej skośnie, przodem do ogrodzenia. Będziemy się starać pomagać i przy parkowaniu, wskazywać miejsca postojowe, ale pomagać i przy wycofywaniu z tych miejsc postojowych, żeby nie doszło ani do uszkodzeń pojazdów, ale przede wszystkim do potrącenia pieszych.
Policjanci przypominają, że nie będzie pobłażania dla tych kierowców, którzy za kierownicą będą siadać pod wpływem alkoholu, a także tych, którzy nie będą mieli włączonych świateł, zapiętych pasów.
Mamy tutaj przede wszystkim do spełnienia funkcję pomocową, to znaczy będziemy służyć informacją, będziemy tutaj udzielać informacji, pomocy, wsparcia podczas parkowania, będziemy starać się reagować na najpoważniejsze wykroczenia i z całą stanowczością też ścigać piratów drogowych.
Policjanci apelują także do pieszych, którzy będą zaopatrywać się w kwiaty i znicze, aby zachować szczególną ostrożność w okolicach cmentarzy.